Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tu Stychu H D. W poprzedniej paczce za sto k trafiliśmy y, Jana, Jan Vertonghen. Sprzedał się za sto tysięcy. I teraz mamy paczkę na, znaczy coinsy na kolejną paczkę.
W kolejce po socjal, weź to ziomek obczaj, nie jest kolorowo, stoi cała ciastka wioska, stoi od niedawna również Nitrozyniak, jest tutaj nowy, jeszcze zasad nie rozkminia, stoję od niedawna, ale już mam parę nawyków, już się nauczyłem chłopski szluga kierowników, wyszkalam się pomału, ćwiczyłem to przed chwilą, rzucisz się szefunio reflinkiem na wino, jestem bardzo chudy i wyglądam jak wieszak, bo jesteście skąpi, nie cierpicie repa, pierdolę dezodorant, dupy też nie myję, jedyny aromat to domieszka wódki z winem.
I teraz się udajemy do sklepu i kupujemy paczkę za sto k. U, Casillas. Ile on teraz? trzydzieści k? U, Lewandowski jeszcze. David Luiz, nawet niezła paczka.
Jest też taki gościu, który od lat ośmiu cały socjal przepija z kumplami spod mostu, pierdolę garnitur i weź się z tym nie sprzeczaj, chodzę w dresach, ale nie szata czyni człowieka.
Casillas, Weidenfeller, Zanetti,
Już nie markowe ciuchy, a na wagę sił Holandu, piję amarenę z biedry, bo nie mam już hajsu, znalazłem się na finansowym zakręcie i pozostało tylko wziąć kredyt w Providencie.
Marchetti. No, trafiliśmy w tej paczce Casillasa, Davida Luiza i Lewandowskiego.
Stoimy sobie i bujamy się z ziomami, obrzucamy się ofensywnymi punchline'ami.
I to było na tyle.
Poczekajcie chwilę, ja spierdalam.
I strzała.